Cześć siemanko, witajcie w nowym odcinku. Znowu z Jawki. Remont Jawki, ciąg dalszy. Co się stało? Ostatni filmik, jak zauważyliście, był składanie 90%, ponieważ brakowało tego właśnie plastrona, który przyszedł do mnie wczoraj i go założyłem na szybko. Tak się właśnie prezentuje plastron z jakiegoś tam KTM-a z Chin za 36 zł, więc cena spoko, co do jakości też spoko. Co do tutaj mocowania oczywiście nie pasuje, bo jest z innego modelu. No ale zrobiłem sobie dziurkę, przywierciłem, przykręciłem i jest ok. Tutaj fajnie wpasowało się w błotnik i to się tak na boki nie będzie ruszać. No można powiedzieć, że to tak może jest trochę za duże, ale ogólnie fajnie nawet wygląda. Co do tutaj z tej strony mi się podoba strasznie, że tak fajnie to jest, zakrywa prosto. <clears throat> I ogólnie nawet spoko. Może powiem wam tak, co się stało, że nie było odpału, chociaż może i był odpał. Jak niektórzy widzieli na Facebooku, był post, że coś zawiodło. Kazałem wam zgadywać. O, niektóre osoby tam trochę głupie komentarze dawały, no ale to nieważne. Oczywiście co się stało? Zalałem olej do silnika nowy. To jest tam w innym filmie już, który tam nagrywałem. Przyszło do odpalania. Wlałem benzynki. Nie założyłem sobie jeszcze tutaj tego przewodu, co tutaj łączy dwie strony, to stąd leciało, zatkałem to. I coś mnie tak było dziwne, że jeszcze coś kapie. Co się stało? To dziurawy jest zbiornik paliwa. Jest mini dziurka na igłę dosłownie. Może wam to tutaj pokażę, chyba to widać. Tak jak teraz fajnie złapało ostrość, jak widzicie jest mini dziurka, która najprawdopodobniej wyszła podczas czyszczenia zbiornika paliwa. Tu farba zdarta tak na szybkiego, no ale co zrobić, no niestety tak się stało. I co ja myślę tutaj ogarnąć? Tu jest jedna dziurka, jak widzicie, w tym miejscu i tu jak się przyjrzycie, to jest jeszcze mini taka dziureczka. To są dosłownie dziurki na igłę. I dałem tam posta na Facebooka, czym najlepiej to zrobić, bo w ostateczności to ja to pospawam, jak już nic nie pomoże, ale to w ostateczności.
Ale co to zrobię na początku? Każdy tam pisał jakiś klej dwuskładnikowy, coś tam płynny metal, aluminium, jakiś tam spaw na zimno, poxlina, poxipol, silikon. No tych normalnie komentarzy było praktycznie 100. Tak poczytałem, niektórzy pisali nita. W sumie jest to fajny, dobry sposób, ale ta dziureczka jest normalnie malutka. Więc na razie nie chcę jej tak za bardzo powiększać. I ogólnie co sobie zrobię, to użyję takiego mini wkręta, który jest takich wielkości. On ma gwint praktycznie do łebka. Użyję sobie takiego wkręta, bo tutaj ta dziurka jest akurat mała, więc to powinno być w miarę ok. Oczywiście do tego wkręta sobie zrobię podkładkę z gumy. Z dętki chyba najlepiej będzie, bo dętka jest taka elastyczna. Powinna to w miarę uszczelnić. No i po prostu tego wkręta tutaj wkręcę. A na koniec użyję sobie takiej masy uszczelniającej, to jest Renzosil, takie coś. Ona jest ogólnie przeznaczona do silników, odporna do 300 stopni Celsjusza i ogólnie ona jest tak samo odporna na benzynę, więc potem jak przykręcę sobie tego wkręta, tutaj wszystko zrobię, zaciapię tym, no położę tak ładnie, wygładzę tą masą uszczelniającą. Jak ktoś zna język, to może poczytać. Ogólnie nie wiem, czy jest po polsku napisane. Tak patrzę i się dopatrzyć nie mogę. Karta charakterystyki dostępna na żądanie. Tak się akurat udało, że akurat mam opakowanie z tego silikonku, czy tej masy uszczelniającej. Nie wiem, czy to pisze, ale po polsku niestety nie jest podane. Można używać motocykle, auta, busy, ciężarówki, koparki, nawet łodzie. Takie ogólnie to jest szerokie zastosowanie i ona jak wyschnie, to jest nawet fajna, twarda. Więc takie coś myślę, że uda zrobić i że będzie w miarę ok. Oczywiście wcześniej to sobie wyczyszczę wszystko tutaj papierem ściernym, odtłuszczę tak, żeby to się wszystko fajnie dobrze trzymało i spróbuję to zalepić. No i ewentualnie jak to zalepię, to pokażę Wam, jak to wygląda. No i na koniec, jak już będzie suche, to myślę, że to zaciapać farbą, wymalować, wziąć pędzelek, żeby się już nie ciapać i po prostu tak pędzelkiem to zamalować na pomarańczowo. Jednak powiem Wam, że tego nie wkręcałem wkręta, bo Ta dziureczka po prostu była taka mała, że nawet nie miałem wiertła, żeby tego rozwiercić, bo średnica tej śrubki to ma około 2-2,5 mm. Miałem wiertło trójkę, tu by się przydało wiertło jedynka, tak żeby to fajnie weszło. Więc sobie tutaj tą masą uszczelniającą tutaj zakleiłem. Czekam, jak wyschnie, położę drugą warstwę i myślę, że będzie ok. A jak będzie dalej przeciekać, no to wtedy się będzie to zedrę i wtedy będę myślał o jakiejś tam masie uszczelniającej, jakimś tam kleju dwuskładnikowym, może jakieś klejenie na zimno, spaw na zimno, coś w tym stylu. A jak później dalej to nie pomoże, więc będziemy próbować coś ze spawaniem. Na razie takie coś zrobiłem, zostawię jak wyschnie, potem założę do jawki i zobaczymy, jak to będzie wyglądać ogólnie <clears throat> i się sprawować. Także to w tym filmie tyle. Czekajcie na nowe filmy. Trzymajcie się i do następnego razu.